Elo, elo moi drodzy, Kamek, Kamekowyd z tej strony, witam was w moim kolejnym odcinku Soul Knighta. Jest ze mną oczywiście klasyczny gość odcinka, czyli Mask T.
Pewnie za mną tęskniliście. Leję na to.
To jest nasz kolejny odcinek z Soul Knight.
Dzisiaj sobie gramy w Soul Knighta <laughs> i ten. I ten chciałbym powiedzieć, że byśmy chcieli chętnie zrobić rush bossa, ale jest mega trudne do odblokowania. A ja jestem leniwy i on też, i ogólnie nam się nie chce.
No, ale zrobili wam byśmy tego Rush Bossa.
No.
Więc ogólnie jak na razie polega to na tym, że jak na razie, ponieważ mamy nowe save'y ogólnie, próbujemy od nowa przejść grę.
Nie nowe, ja mam trochę stary.
Ja mam, ja mam kompletnie nowy save ogólnie.
Ta na pewno, z cheatami.
Z, <laughs> z cheatami. Słuchaj, mocny ten ultimate. Ja prawie wszystko one-shotuję.
No.
Ja, kurde, jakoś gitarą walę.
Idziemy po skrzynkę.
No tu, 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 siema, skrzyneczka. O.
Szujkę, o, knajk.
Szuki, szuki Keny. To są moje szuki Keny.
Szuki kuku, kuku, kuku. Masz kuku, mamuniu. Dobra.
A tak B T W wie, że ja mam głośniki na rękach.
To na pewno.
No patrz.
piętnaście coinów potrzebujemy zdobyć.
A co tam było?
E, typek do wynajęcia.
Jaki? A, Bazukowicz. Nie, no on jest basic, a tą bazukę może... A tą bazukę możemy... <laughs> Ja se tak biegnę. Czekaj, co to jest? Erase będzie...
I gra z Maximum Hell!
A, spoko, spoko, spoko. O, żyćko nam się przyda, żyćko nam się przyda.
Zwłaszcza ci.
Dobra. Hmm.
Jestem teraz mocarny, bo mam siedemnaście życia łącznie z defensem.
E, gitu. Włączam tryb boosta. Jestem teraz O P. Jestem... Jestem... Wszy- wszystko Slayer. Jestem Slayer wszystkiego.
Co, co ma chyba Demon Slayer. Pozdro dla kumatych.
<laughs> Dokładnie tak, pozdro dla kumatych.
Zwłaszcza dla pewnego typa na N. Nie, to znaczy... Zwłaszcza na pewnego typa na A.
To to... Nie, to moja gitara. O jeny, to... Czekaj, to ten typo. Możemy go zatrudnić. Biorę typa.
Ale on nas zacznie po chwili atakować.
Nie.
Tak. Nie atakował.
Tryb... Tryb z... Cy, jestem wcale... Ja jestem teraz Cyberslayerem, nie Demon Slayerem. Jestem Cyberslayerem. Ponieważ mogę urosnąć do rozmiarów Cyberslayera i mam głośniki. No idź ty. Co za typo.
No jest szaleńcem przecież.
Szaleniec. Co się dziwić, że biega randomowo se po mapach.
You can get permanent buffs by aggregating items in the in the room.
Jest. Zrespił się ze mną. Ładujemy ultra. Znaczy no, walnąłem ultra. Bum. Bum. Nie no, ja, ko ja kocham tą broń po prostu. Daję confusion. Wchodzimy w tryb Cyberslayera. Bum.
No.
I can destroy anything. Czekaj, co jest dwa T?
Dzieciaczki.
dwa T, dwa, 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 dwa T.
Dzieciaczki, chciałabym z wami porozmawiać o pewnej rzeczy.
Co to jest? O czym?
Chciałam z wami, dzieciaczki, porozmawiać o pewnej rzeczy.
A ja usłyszałem o pewnej rzeszy.
Chciałam z wami porozmawiać, dzieciaczki, o pewnej rzeczy.
No to jeszcze te piguły są. Czekaj, to jest tenis, tenis raket. Ty, ty złodziejos.
Chciałam dzisiaj z, z wami porozmawiać, dzieciaczki, o pewnej rzeczy.
No bierz to. Bierz tego? Pila. Dobra. Yy, wymienić. Chcesz gwiazdki ninjów? Masz, daję ci gwiazdki ninjów.
Bro, gra, gramy w tenisa. Dawaj.
Dobra, bum.
Nie, tylko czekaj, bo niech to się skończy.
Gotowy? Ja zaczynam.
Niech to się skończy, no.
Raz, poszła piłka. Poszła.
No ale bambik.
Jest, ostrzegam cię, eee, jestem mistrzem tej gry.
To na pewno.
No dawaj, podbijaj. Dlaczego nie, nie odbijasz? O! Dobra.
Bro, jak ja już zdobyłem jakieś czterdzieści punktów.
Dobra, chodź. Tryb Cyberslayera.
Atakujemy ich piłką.
Ej, stary, ale jakiego to bullet hella musi robić na bossa?
To na pewno bullet. No. To na pewno. Pocisk. Nie, nie ciśnij pana kardynała Miedzińskiego.
O nie.
Tak szczerze, jakby mówić, to ten. Chciałbym z wami powiedzieć o... Chciałem, chciałem z wami porozmawiać, dzieciaczki, o małym X i dużym D. Czyli, czyli jakiejś ewolucji klawiato, klawiaturowej. Co? M- małe X i małe D. Że taki mały śmieszek. Duże X i duże D. No, że fajne. Duż, duże X i, du, i milion dużych D, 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 D. Coś się rozwala do bek, z beki. Ale małe, ale duże X i małe D.
Stary, mamy taki...
Co, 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 co to ma oznaczać?
Stary...
Trupa z wywalonym jęzorem? Nie rozumiem.
Stary! Licznik na dole daje confusion. Bum. Ugh. Ugh, dobra.
A, a co ma oznaczać te duże X i małe D? Trupa z wywalonym jęzorem? No jasne, nie rozumiem tego. Jeśli, jeśli, jeśli widzę małe X i duże D w komentarzach, to widzę, że, że rozmówca ma mnie gdzieś.
Mm, mm, mm. To health bar.
Tylko mnie gnoje napiszecie teraz w komentarzach małe X i duże D. Tylko gnoje zrobię tak.
Wziąłeś leczenie? Wziąłeś leczenie?
Nie. Mam, bo ja mam full.
No ale nie, powinieneś wziąć leczenie, bo miałeś tu taką potkę. A ten typ ją wziął, oddawaj potkę.
Tylko mi gnoje napiszecie w komentarzach małe X i duże D.
Bierz potkę, ci się bardziej przyda.
To to, to dostajecie, to dostaniecie bana na kanale. Nie róbcie tego.
Nie piszcie X, nie piszcie małego X i dużego D.
Nie, małe...
Bo nie będziecie mogli wziąć udziału w giveawayu.
Nie.
A to jest giveaway na ekskluzywa, więc dobrze wam radzę.
Nie. Nie. Małe X i duże D to akurat oznacza, że taki śmieszek.
Prezencik. Czekaj, otwieramy to. Co to jest?
Co to jest? O, o, dostałam twoją broń.
Łuk.
Co to za gówno?
Nie, ja mam swoją.
U, ale gówno skillowe.
Idziemy dalej. Ojeny, który to już level?
Małe. Tak jak ty.
Pierwsze siedem minut. O, stary, już boss? Czekaj, ej, jest ten typ. Ej, co ten typ robi? Let's go. Dobra, zatrudniłem go.
Mhm. Nie, wypiłem potkę!
Odrodzić się na następnym tym. Bum. Bum.
Jestem snajper, S to z wami.
Bum. Bum. O, ej, te piłki koszą. I to tak ostro koszą. Monetki, cztery.
Ja już idę to sprawdzić, co ja? To nie idź ze mną. No, to.
Jest. Czekaj, statua berserkera, co daje? Enchants weapons and increase pro... Ej, to się przyda, stary. To się przyda.
No to...
Zero. Dostałem, nic nie dostałem.
Nic nie dostałeś ze Scratch Carda.
Nie. A ja jestem ogólnie snajperem.
Aha, ja sobie ładuję gitarę. Wygitaruję was wszystkich, dranie.
Mam snajper.
Więc nie piszcie, ma... Więc nie piszcie małego X i dużego D w komentarzach. Piszcie albo wielkimi, albo małymi. Zdecydujcie się, ludzie.
Bro. Małe X i duże D oznacza taki mały śmieszek.
Włączamy tryb ewoluacji.
Rozumiesz? Małe X i duże D to jest taki mały śmieszek, ale ale duże X i małe D gówno oznacza.
A, nie piszcie dużego X i małego D.
To, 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 to nic nie oznacza.
Czemu ja nie robię tego runu nekromantą? Chociaż w sumie to dobrze, że nie robię go nekromantą. Nie bardzo teraz lubię grać nekromantą.
Podczas wybierania postaci nie pokazuj lepiej tych spiritów postaci,
Sprite'ów.
bo ostatnio Children trochę się zboczył.
To się nazywa Sprite. O jeny, co to? Gold Mask?
Małpa z minigunem.
Aha, a masz.
Przepraszam, że mówię to w taki sposób, ale mówię, ale nazywam rzeczy po imieniu.
No, to ona nie ma minigana, tylko... Nie wiem co.
No minigun.
Ja puszczam piłeczki.
Nie, a nie, to nie minigun. Przepraszam, że mówię to, to w taki sposób, ale mówię rzeczy po imieniu. To jest małpa z minigunem.
To, to jest małpa zemką. Dobra, kończymy to szybko. I skończyliśmy to bardzo szybko. Dobra. Portal zwykły? Co ze skrzynki? Frostbow?
Dobra.
Co ty? Ja sobie biorę health pota. Będę miał stałe leczenie. O, jestem teraz Barleyem. Patrz, jestem Barleyem. Rzucam sobie. E, dobra, do rzeczy.
Nie potrzebuję health pota.
Mi się, ja potrzebuję health pota. Ja sobie wezmę health pota. Czekaj. Jest here damage. To się przyda.
To ma strzałę. A ja, a ja walczę strzałą.
Damage się stakuje yy, co do dziesięciu, do, yy, może się zestakować do pięćdziesięciu procent. Każ co? Każde użycie umiejętności zwiększa damage o dziesięć. Robimy to. A kiedy twoje życie spada do jednego, masz od razu całe pięć tych. I tym bardziej, że ty masz lowa.
Nice.
O nie, ja wypiłem potkę. Mm, mm, mm. Weaklingi. Pam. Pam.
Schodzę tu.
Parasol.
Same gówno, nie opłaca się.
Czekaj, co to jest? Czekaj, co to daje? Frost.
Uuu, nowe rzeczy w sklepie.
Rzeczywiście, nie opłaca się. A co, że na górze?
No.
Idę tam do ciebie. Czekaj, co jest? Ryba. R F... Mój kuzyn mi mu... O, ryba. Asa... Mój, ku... Mój kuzyn mi mówi, że to jest O P.
Ale nie jest.
Czekaj, ryba? Nie, ja, ja znam tę broń. Ja znam tę broń, ja, ja nie, no ja jej nie kupuję.
Już się zdecydowałeś?
Ja, ja nic nie kupuję, mam dobry set.
Czemu ten łuk nie zamraża?
Zamraża.
Nie zamraża. A, nie zamraża, bo każdego na hita robię.
Czekaj, co tu jest? A. Zaraz idziemy do wykrzyknika, bo tam nie poszliśmy. Tu, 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 tu.
A ma słabego cela.
Pam. Nie no. Wiesz, że, wiesz, że tutaj na tej akurat, na, w sensie na, w tej lokacji walczymy ze slajmikami, które... Ty jesteś kropka exe, stary. O, masz się wyleczysz. Stary, spójrz, poczekaj, weź się do mnie odwróć. Wiesz, że ty jesteś exe?
Hmm?
Patrz na swoje oczy podczas chodzenia.
To już Sonic X, dobra, idziemy.
Idziemy, ty, Sonicu exe, ty.
Ciekawe, czy... Cie, ciekawe, czy... Tam. Ciekawe, czy w ogóle mają w tej grze.
Alchemist.
No.
Nie cierpię alchemistów. Nie cierpię alchemista po prostu. To jest chyba najwredniejsza postać.
Czemu?
Mi dał, on mi dał potkę, którą mnie zatruł.
Ja walę.
Teraz trzymam... Czekaj, to jest dwa dwa. Trzymam to, na, stary, ja to będę, ja to potkę teraz trzymam na leczenie, nie wypiję jej. O, nie, ja, ja w ogóle, stary, teraz hajsu nie wydaję. Wiesz, ile ja za ten hajs gemów dostanę?
Ile?
Dużo w każdym razie. Dużo. Pum, pum, pum. Uwielbiam tego ultimate'a. On prawie wszystkich, on prawie wszystkich one-shotuje.
Uuu, dostałem kaktusa do, do zasadzenia.
Ja też.
Co to? To bitwa z wielkimi. To będzie łatwe. Sam, sam, se, sam się wyewoluuje. Tu, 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 tu. Jestem mistrzem uników. Mistrz uników.
Ja nie znam takiego słowa.
Beczkę nam wybuchłem.
Ka- klatka, klatka. Otworzyłeś?
Co to jest? Pajęczuś. Jezu, jakiś łodziokny. Ja go nie biorę. Nie, miałem nie wydawać hajsu. Chociaż... Chociaż czemu ja nie wydaję hajsu? Ja mam ponad...
Co to jest?
Ja mam ponad... Ja zapomniałem, że ja mam ponad dwadzieścia milionów tych gemiku, tych gemiksów. Bierz to sobie.
Ja ten spidera mogę jakoś wybuchać.
Dawaj go. Weź to przytrzymaj, bo on ma chyba ładowany atak.
Nie.
To lecimy. Skrzyneczka. Nie. Błagam nie, przestań. Czekaj. Wait. Ojeju. Yy...
Laser, laserfish.
Super laser ryba.
Jakiś ciebie forciarz.
Mega ryba. Widzisz, ja jestem to ultimate. Ja jestem ultimate rybą. Jestem teraz władcą ryby.
Jesteś ultimate rybą. Jakbyś miał rybę i laserową rybę, to byś był i miałbyś skina ryby, to byś władcą ryb.
Ulti... Ale, ale nie jestem władcą ryb, tylko jestem ultimate rybą. Jestem ultimate, ultimate rybą i jestem w stanie pokonać stworzenie, które nazywa się Ultimate Gołąb. Bo jestem ultimate rybą. Czaisz?
No, czaj, czaj. Nie mam pojęcia, o co mu chodzi. Idziemy. Pająk mocy!
Komy. Tu, tu, tu.
Jedź, pająku, jedź. Trzeba pokonać tych minigunistów.
Dawaj pajęczasz. Tak B T W masz bardzo słodkiego tego pająka.
<laughs> Jakby zginął.
Co? Teraz żałuję, że nie mam nekromanty. Mo Czekaj, co to jest? Weź tego.
To, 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 to jest mega dobre, uwierz.
Splash Railgun?
To jest, to jest mega dobre, uwierz. Patrz na to.
No nie!
Patrz na to.
Co ty zrobiłeś, człowiek?
Wymieniłem Ultimate rybę na tego Railguna, a ty wszedłeś mi na arenę.
Po co? Wymieniałeś za Ultimate rybę.
Chciałem zobaczyć, co to jest. Pff, ale to jest... A, atak tego jest do... Nie idź na bossa, proszę nie idź. Ja chcę wziąć moją Ultimate rybę.
Bro, ale, ale wiesz, jakie to jest potężne? To za zero energii rozwala wszystko, wszystko rozwala w ciągu sekundy.
A tak ciekawostka, wiesz, że Ultimate ryba zabiera zero energii?
No. Uwyleczę się przy okazji. Nie pokazujemy tego na odcinku.
Co to?
Nie, nie idź tam, nie idź tam na odcinku, bo demonetyzacja te sprawy.
No dobra, dobra. Nie chcę, żeby mój odcinek dostał demonetyzacji. Ej! Bi, bi.
Czemu musimy zagrać?
Dobra, bierę alt, biorę Ultimate formę, a masz i biję ci po dziesięć damage'a. Wiesz, jaki jestem koksu? Biję ci po dziesięć damage'a. I ładuję ci Ultimate rybą. Skończymy z tobą, bosiarzu. Jestem mistrzem używania Ultimate ryby.
Ja jestem mistrzem używania Ultimate'a.
Czym ty bijesz tak właściwie? Nie, ty masz to?
No.
Jeny. Chcesz się, wy... Chcesz się wymienić za Ultimate rybę?
Ała! Małe slajmy!
Nie!
Uważaj! Wylecz mnie.
Dobra. No dobra, moi drodzy, a więc w, w tej części... W tej części skończymy.
Nie no weź, weź tą broń.
To jest koniec.
No na nie, to słabe.
To jest koniec naszego odcinka.
To skoro tak, to wait for me.
Trzymajcie się.
Wait for me.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No wait, przestań! Przestań korzystać! Przestań korzystać! Przestań korzystać!
Cześć!